Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli znalazłeś się tutaj, ponieważ poszukujesz najciekawszych ofert ulubionych sklepów Polaków, to gwarantuję, że jest to miejsce, którego szukasz. Warto zatem od razu zasubskrybować kanał, aby nie musieć go potem szukać. A wciśnięcie dodatkowo dzwoneczka spowoduje, że najlepsze okazje same się o sobie przypomną. Przykładem takiej rewelacyjnej oferty, na którą wiele osób czekało, może być niniejsza oferta Biedronki, która już od czwartku obowiązuje w sklepach. Dzięki temu, gdy będziemy robili weekendowe zakupy, zaoszczędzimy sobie niepotrzebnych nerwów przy płaceniu rachunku. Zachęcam jednak, aby niniejszej ofercie przyjrzeć się dokładnie, gdyż niektóre promocje obowiązują tylko w tak zwanych wielopakach. Nie zapominajcie także zabrać ze sobą swojej karty Moja Biedronka. Także może się przydać, a w ofercie znajdziecie prawdziwe frykasy i niezwykłe promocje na praktycznie każdy rodzaj asortymentu. Nie ma więc znaczenia, czy weekend planujecie grilla, czy uroczysty obiad, albo być może robicie zapasy na cały następny tydzień. Każdy znajdzie coś, co jego gustowi się spodoba. Z kolei ceny bez wątpienia spodobają się portfelom. To bardzo ważne, szczególnie w dzisiejszych czasach drożyzny. W Biedronce jednak jak nigdy aktualne jest stare hasło: w Biedronce codziennie tanio, czy jakoś tak. Pozostawiam więc Państwa z tym wyborem i zachęcam do subskrybowania. Życzę też miłego dnia i oczywiście udanych zakupów. No i do zobaczenia w Biedronce.